O nowo wybudowanym łączniku między węzłem drogi ekspresowej S osiem Zduńska Wola Wschód a drogą wojewódzką numer czterysta osiemdziesiąt dwa w Michałowie mówiono na konferencji w filii Miejskiego Domu Kultury w Karsznicach. Było to spotkanie podsumowujące projekt Miejski Obszar Funkcjonalny Zduńska Wola Karsznice, budowa łącznika z drogą ekspresową S osiem na terenie powiatu zduńskowolskiego i łaskiego. Uczestniczyli w nim przedstawiciele samorządów partnerskich oraz osoby zaangażowane w realizację tego przedsięwzięcia, którzy na początku udali się na przejazd łącznikiem. Była to okazja do zobaczenia efektów wieloletniej pracy nad jego budową.
Na pewno najbardziej cieszą się mieszkańcy Karsznic, ci, którzy mieszkają przy ulicy Karsznickiej. Teraz mamy przejazd przez tereny odległe od tych zabudowanych gęsto terenów mieszkalnych. No niewątpliwy walor to to, że wokół łącznika są tereny inwestycyjne. Ten esowaty kształt, o który niektórzy pytają, to oczywiście przemyślany zamysł projektantów, ale przyznacie Państwo, szczególnie ci, którzy mają działki w pobliżu, że jest dogodniejszy dla nich kształt tych działek w tym momencie i mam nadzieję, że ziści się to, o czym wszyscy marzymy, że te działki szybko zmienią za dogodną cenę swoich właścicieli i że nie tylko ta zmiana, ale fakt, że ona wywoła, że powstaną tam jakieś nowe, nie wiem, magazyny, miejsca pracy dla wszystkich spowoduje, że zacznie się tutaj coraz większy ruch w Karsznicach. No i wreszcie oczywiście rzecz najistotniejsza z punktu widzenia rozwoju Karsznic, tego, na co czekają mieszkańcy, to to, że ten łącznik połączy nas w przyszłości z portem, że ten port powstanie, wszystko na to wskazuje. I trzymamy wszyscy kciuki za to, za tym, żeby ta realizacja się udała.
Chciałbym podziękować partnerom, czyli powiatowi zduńskowolskiemu, gminie Sędziejowice, miastu Zduńska Wola i gminie Zduńska Wola za ten wkład, który te wszystkie pięć samorządów uczyniły, aby ta droga powstała. Chciałbym z tego miejsca także podziękować wszystkim pracownikom powiatu łaskiego, powiatu zduńskowolskiego i wszystkich innych samorządów, które przez te cztery lata, można powiedzieć, uczestniczyły w naradach, brali czynny udział w kształtowaniu tej drogi.
Podczas konferencji przypomniane zostały działania, jakie doprowadziły do powstania drogi. Goście obejrzeli krótkie prezentacje i filmy dotyczące tego projektu. Ponad czterokilometrowa droga powstała dzięki determinacji samorządów partnerskich oraz dofinansowania z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego. Koszt całej inwestycji wyniósł niemal dwadzieścia trzy miliony złotych.
To tutaj w głowach samorządowców, mieszkańców już jakiś czas temu pojawił się impuls i perspektywa i potencjał tego miejsca. W sposób szczególny chciałem podkreślić, podziękować władzom samorządowym powiatu zduńskowolskiego poprzedniej i obecnej kadencji, bo to wasza determinacja, żeby rozpocząć ten projekt, Realizować go i skończyć. Bardzo trudny projekt spowodowało, że jesteśmy dzisiaj w miejscu, w którym ten impuls bardzo mocno jest widoczny. Impuls, który pozwoli, do, roz, pozwoli na rozwój tego miejsca, tak aby Karsznice i całe otoczenie było bardzo jasnym punktem na mapie województwa łódzkiego.
Powstanie łącznika ma strategiczne znaczenie dla rozwoju gospodarczego wszystkich samorządów biorących udział w tym projekcie.
Cieszymy się, że dzisiaj doszliśmy do tego wspólnego momentu wspólnie z wszystkimi partnerami, wspólnie z samorządem województwa łódzkiego i cieszymy się też, że te nasze marzenia się zmaterializowały. Tereny inwestycyjne mamy uchwalone, mamy tereny odrolnione, mamy oddany łącznik i mamy jasną i klarowną zapowiedź samorządu województwa, że port multimodalny powstanie.
Determinacja doprowadziła do tego, że nastąpiło porozumienie pomiędzy kilkoma samorządami, a to też jest bardzo trudne często do osiągnięcia. I jestem przekonany, że ten wymiar właśnie lokalny, regionalny, a nawet ponadregionalny zostanie osiągnięty. Ta droga jest korzyścią dla nas wszystkich.
Starosta zduńskowolski Hanna Iwaniuk wręczyła symboliczne podziękowania samorządom i zaangażowanym instytucjom, przedstawicielom powiatu łaskiego, miasta Zduńska Wola, gminy Zduńska Wola, gminy Sędziejowice, województwa łódzkiego, firmy wykonawczej Włodan oraz inspektora nadzoru.